Cześć! Tak, to ja, Adrian, z kanału Miłe Granie, a dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta na serwerze myotherworld.net. Parkour.myotherworld.net. Tak, właśnie to słyszycie, mam głos, właśnie teraz go naprawiłem, żeby słychać wszystko i właśnie z tego powodu dzisiaj nagrywam i z tego, że nabiliście dwie łapki w górę w moim pierwszym filmiku i 7 wyświetleń w moim filmiku, który wczoraj udostępniłem i dodałem. A więc dzisiaj widzicie ten filmik, bo zachciało mi się nagrywać i wy mnie do tego zachęciliście i dzisiaj sobie pogramy w parkour. Tak mój ulubiony sport taki w Minecrafcie, a później jeszcze może pójdziemy na jakiś minigame. A więc zaczynajmy. Idziemy na... Tutaj już jesteśmy na parkurze. Nie przewidziałem to. Pójdziemy sobie na Easy 1. Nie będziemy tego przechodzić wszystkiego, ale przejdziemy sobie parę właśnie takich, no, parę, wow, trybów parkour. Troszkę się pośpieszyłem. Dzisiaj będzie 10-minutowy filmik, albo nawet 13, bo chcę wam podziękować za to, że dobiliście tyle łapek. W ogóle nie wiedziałem, że wy coś dobijecie. Ale właśnie się patrzę i umiecie nawet. Tutaj teraz jesteśmy na parkurze easy. Wziąłem jakiś randomowy. I właśnie tutaj polecam ten serwer, ponieważ są tutaj eventy co pół godziny. Ja teraz dopiero co wszedłem na parkour i w ogóle na Minecrafta, bo naprawiłem ten głos. I ja może teraz pójdę, pokażę wam specjal. Specjal jest taki, o, jeszcze na tym nie byłem, chyba nowy jakiś. Specjal jest taki, tutaj Tutaj są takie, no specjale to są. Takie prawdziwe specjale. Nie ma tła, nie ma niczego, tylko są takie specjale. Polecam też ten serwer dlatego, że jest miła administracja i mili ludzie. Tutaj można czasami się pośmiać. Zawsze jakiś żarcik tutaj padnie. I jakieś fajne rzeczy tutaj można znaleźć. I tak jak teraz widzicie, jestem na specjalu. I nie idzie mi to dzisiaj, ale myślę, że jak wy wejdziecie na ten serwer, to wszyscy was polubią, a na pewno tak się stanie. I zaczniecie tutaj być najlepsi i może kiedyś sobie kupicie tutaj nawet VIP-a. Bo jest to taka możliwość na tym serwerze. A ja sobie nie kupiłem jeszcze, bo jeszcze tu tak długo nie gram. Ale jak pierwszy raz zobaczyłem ten serwer, to mi się on bardzo spodobał. No i tutaj chyba double jumpem. Ale tak z koniu. O tak dokładnie. I teraz tam jest drabinka po drugiej stronie. O! I pierwszy raz się na nią dostałem. No to chyba magia łapek. Oczywiście jak wam się film spodoba, zalajkujcie go, czyli takie lubię. Te łapki oczywiście. I możecie mnie zasubskrybować. I bardzo się cieszę też, że chociaż wyświetleń by było dużo. Chociaż gdzieś tak z 20 wyświetleń to... Dobra, wiem, że wy tak nie chcecie patrzeć, jak ja labię, ale no, przepraszam was. Może kiedy indziej nagram odcinek, to... Dobra, for fun jeszcze wam pokażę. For fun to są takie krajobrazy, takie łatwiejsze parkury, na których sobie można po prostu poskakać tak lightowo, także na rozluźnienie, o. I tutaj ten serwer w ogóle jest fajny. Tutaj się dostaje exp. Ja na przykład napiszę cześć i obok każdego niku zobaczycie, jaki ma level. Ja mam na przykład tutaj 6, ale kto tutaj dłużej gra, ten ma większy level po prostu. No dokładnie, pójdziemy sobie teraz na 11, czyli na ten No ten, no wiecie. Ostatni, o. I tutaj można sobie poskakać fajnie. Jeszcze teraz pokażę wam powrót. A, to jest powrót. Tutaj są takie wszystkie rzeczy, takie tutaj. I fajne jest to na tym serwerze. Można sobie kupić dodatki i magiczne buty. No tutaj jeszcze w sklepiku u Sky'a można sobie kupić właśnie takie butki. Ja polecam Smoke Effect. I jeszcze tutaj było Shield Effect też polecam. Kirk Effect. No i jeszcze te Sphere Effect. A teraz sobie pójdziemy na inny tryb. Właśnie tak. No i tutaj są prawie wszystkie tryby najlepsze. Mi się najbardziej z nich podoba Dragon Escape. Tylko sprawdzę, ile się nagrywa. Okej. Tutaj jest Dragon Escape. A ten Dragon Escape to... O. Jest w toku. To pójdziemy sobie na TNT Run, jak ktoś będzie. A Dragon Escape polega na tym, że trzeba uciekać za smokiem, tak jak jest na serwerze Mineplex. Można tu dołączyć? Nie można. Tak jest właśnie na serwerze Mineplex. I tam w ogóle to jest serwer premium. A premium chyba kosztuje 100 zł. No gdzieś koło tego. I można wtedy grać na takich serwerach. Jakby komuś się nie udało wbić na ten serwer, bo jest taka możliwość, to polecam próbować wchodzić na inne konta, bo mojemu koledze kiedyś to nie działało, ale wszedł na inne konto i od razu mógł. Nie wiem, po co są te głosowania, ale zobaczymy. I jakby ktoś napisał jakiś komentarz, też by było miło. Ale żeby nie hejtowali ludzie po prostu. No. To jest taki kanał bez przeklinania, ale tutaj miło się chyba można zabawić. I oczywiście można sobie tutaj ze mną pograć.
O, tutaj są ludzie. Można sobie ze mną pograć, jakby ktoś... A jakby ktoś chciał, to mój TeamSpeak to jest Cabajek. Tak, Cabajek normalnie. A mój Skype to jest adrian.cabaj3. A więc jakby ktoś chciał, to może mnie zaprosić. Ja chętnie może pogadam. I by było fajnie. I może by się znalazło więcej osób. Okej, no i gramy w TNT Runa. Tak, to jest TNT Run. Przepraszam za te ścinki, ale no, tak mam czasami przy nagrywaniu. Zrobię jeszcze jeden odcinek z Dragon Escape. No i będzie fajnie. Ja się jeszcze na górze trzymam. Tak jak trzech innych. Dwóch innych. Widzicie, tutaj się przydadzą umiejętności parkura, których dzisiaj nie mam. Niestety. Ale zapraszam też na kanał innych youtuberów, którzy nie mówią tak często tego co ja. No i tutaj można sobie grać. W ogóle serwery Minecraft są bardzo fajne, bo na jednoosobowym jest bardzo, czasami bardzo jest nudno i chciałoby się z kimś pograć, ale często tak nie jest. No i dzisiaj to w tym odcinku by było na tyle, ale ja teraz, w tej chwili, zaraz będę nagrywał film 5-minutowy albo 8 czy tam 10-minutowy będę nagrywał teraz odcinek. A więc żegnam się z wami. Do zobaczenia.